Witam, witam serdecznie, a dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądają moje posiłki. Zbierzemy je w jedną kupę, pokażę Wam, jak to wyglądało w przeciągu półtora dnia. Tak więc zapraszam!
I tak, na początek wjeżdża kawa z mlekiem, bo dzień bez kawy dniem straconym. Następnie kasza gryczana w sosie śmietanowym z kurczakiem, z warzywami, dwa razy taka porcja. W międzyczasie serek tutti, który uwielbiam, wrzucam go sobie w dietę. No i na trening taki koktajl z B C A A, kreatyną, miodem. I to zalewam wodą, piję podczas treningu. Następnie po treningu wjeżdżają warzywa z ryżem, basmati, rodzynkami, piersią z kurczaka, yy, z odrobiną kiełbasy dla smaku. Później jajka z majonezem, yy, z warzywami. Na drugi dzień już mam tutaj kanapki z jajkiem, z majonezem, z warzywami. Później kurczaka z frytkami, z piekarnika, jakieś tam warzywa. Potem warzywa z łososiem na parze.
Tak to wygląda u mnie. Myślę, że nie jem przesadnie zdrowo, przesadnie niezdrowo, raczej tak umiarkowanie. Makro się zgadza, cele sylwetkowe, jakie sobie założę, realizuję. Wiadomo, dieta nie jest cały czas, cały czas sztywna, są to posiłki z półtora dnia. Yy, staram się jeść różnorodnie, yy, czasami troszkę więcej śmietków, czasami mniej, zależy, czy mam na to ochotę. Wyznaję zasadę siedemdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent zdrowego odżywiania, dwadzieścia trzydzieści procent może pochodzić z tych produktów bardziej śmieciowych, na przykład w ten sposób, że robicie sobie omleta, jakoś nie podchodzi Wam jego smak, pomyślicie sobie, o, dodałabym, dodałbym czekolady, to wtedy by było super, bym go zjadł ze smakiem. No to wtedy dodajecie sobie ten kawałek czekolady, smak omleta zmienia się i w ten sposób to powinno wyglądać. Ja taki schemat żywieniowy polecam, jest sprawdzony na mnie, na moich podopiecznych, działa super na ciało, na psychikę i tego się trzymamy. Pozdrawiam.